Z Londynu. Za mną stadion na Wembley, a ja jestem na parkingu. Taki szybki live. Zaraz wyjaśnię, dlaczego jestem tutaj <clears throat> na parkingu. W supermarkecie czynnym 24 godziny na dobę. Bardzo ładny księżyc jest też dzisiaj. A księżyc mogę Wam pokazać. I zaraz przystępujemy do wyjaśnień. Tu jest ten parking. O, ładny księżyc, prawda? Ktokolwiek mnie ogląda, będzie oglądał. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Jest i stadion. Powód, dlaczego tutaj jestem na parkingu, jest bardzo prozaiczny, bo o godzinie tej, jaka teraz jest, czyli godzina u Was już jest po 20, u mnie jest po godzinie 19, o godzinie 19, co mnie bardzo cieszy. Tutaj są przecenki i jest rozpychanie się. Zanim przystąpimy do tematu audycji, pokażę Wam, co można nabyć. Na przykład taka sałatka z tuńczyka. Widać cenę? Widać. Kto mieszkał, był w Anglii, to widzi 25 pensów, czyli troszeczkę ponad złotówkę, no to można dać. Tutaj z kolei mamy, do samolotu sobie kupiłem. O, jest cena, dobrze, to jest takie sushi, bo ja lubię jeść w samolocie sushi i zostawiam tam zawsze też książkę. O, 2 złote mogę dać, tak, 4 razy 5, mniej więcej 2 złote. Drogo, drogo, bywały i po 20 pensów takie, no ale tyle mogę dać. To mnie cieszy. O godzinie 19 jest trochę rozpychania się tutaj codziennie. To jest mój ulubiony supermarket, bo tu niedaleko był dom pani Halinki. Postaram się zrobić, jak będę znowu w Londynie, sprzed tego domu. Tego domu już nie ma, ale powspominamy trochę. Muszę Wam powiedzieć, że pozdrawiam wszystkich, którzy i mnie pozdrawiają bardzo serdecznie. Mam nadzieję, tak, mikrofon jest, wszystko dobrze słychać. Tutaj są fajerwerki, nie widać ich, ale słyszycie pewnie też. Remember, remember the 5th of November, prawda? Czyli próba obalenia parlamentu Także nie tam żadne Halloweeny i tak dalej, ale tu będzie jutro, niestety już nie będzie. Jutro będzie mnóstwo fajerwerków. Remember, remember, 5th of November, kto mieszkał. Strzelają w całej Anglii. A oczywiście, że strzelają. Pozdrawiam Astrę, tak jest. W całej Anglii. To bardzo fajne, przyjemne święto. Muszę wam powiedzieć, że ludzie tutaj jednak w Anglii są bardziej, chyba bardziej twardo stąpają po ziemi niż w Polsce. W Polsce jest teraz okres wszelkiego rodzaju niesamowitych historii, teorii, reptylian, spisków politycznych i tak dalej. Tutaj ludzie są bardziej jednak, wydaje mi się, praktyczni. Te rzeczy już dawno przeszły, jakieś 10 lat temu. Teraz to jest powtarzane w Polsce. Płaskoziemcy, reptylianie, spiski i teorie spiskowe, o tak bym to nazwał, no bo spiski to cały świat jedzie na spiskach od początku dziejów, zawsze są jakieś prowokacje i tak dalej. Wiele osób, jak się dowiedziało tylko, że Trump ma znowu startować na prezydenta, no to pokłada w nim wielkie, wielkie nadzieje, że Trump to będzie ten wyzwoliciel ludzkości, zaraz zaaresztuje wszystkich reptylian, zaraz zaaresztuje wszystkie rodziny Rothschildów i tak dalej, wszystkich tych ludzi, którzy pociągają za sznureczki i jakby sterują tym, co się działo, czyli tą pandemią, którą mieliśmy, no bo to była pandemia, tak. Także tym wojną bardzo, bardzo dziwną, swój ze swoimi walczy. No i teraz tym kryzysem światowym też sztucznie wywołanym. Oczywiście to są rzeczy zakulisowe, o których nie mamy pojęcia i nie wiemy, bo muszę wam powiedzieć, że nie tylko media głównego obiegu kłamią, ale w tej chwili YouTube jest też w 80% zainfekowany różnymi fałszywkami i to osoby zainteresowane, ci, którzy te różnego rodzaju spiski prowokują i wywołują, sami wrzucają w internet fałszywe informacje. No bo przecież o to chodzi, prawda? Jak coś się dzieje, jak jesteśmy w miejscu, gdzie coś się dzieje, jest jakiś wypadek, to jest te kilka sekund, może minuta, gdzie można sfingować wydarzenia tak i nadać im zupełnie inny bieg, żeby to wyglądało zupełnie inaczej niż było w realu. To ja się z tym całkowicie, całkowicie zgadzam.
No i tak się teraz też dzieje. Także wiele osób, jak się dowiedziało, że Trump będzie startował znowu na prezydenta, pokłada w nim wielkie nadzieje, że to będzie ten wyzwoliciel, który uratuje ludzkość i zaaresztuje, pogoni tych wszystkich, którzy przeciwko nam spiskują, te wszystkie złe siły. Ja mogę wam tylko powiedzieć, że nic takiego się nie stanie. Ludzie będą pokładać nadzieję, będą wierzyć, będziemy fałszywie zwodzeni i pod koniec drugiej prezydentury Trumpa też nic nie będzie. Takie jest moje zdanie. To wszystko za daleko, za głęboko zaszło, żeby to można było od tak odwrócić. To wymaga bezkrwawej rewolucji zainicjowanej przez Stwórcę, przez Jezusa Chrystusa, Boga. Tak jak to było 2000 lat temu. Tam byli w Imperium Rzymskim dobrzy ludzie, którzy chcieli wprowadzić to imperium na jakieś uczciwe tory i tak dalej, którym się też to niewolnictwo nie podobało. Dzisiaj mamy niewolnictwo w białych rękawiczkach. Tak naprawdę nic się nie zmieniło od czasów Imperium Rzymskiego, tylko że dzisiaj oczywiście to się robi poprzez gnębienie nas rachunkami i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem energia pobierana ze słońca, ale nie przez te panele fotowoltaiczne, a inną trochę technologią, mogłaby być za darmo dla wszystkich ludzi i moglibyśmy tutaj sobie żyć szczęśliwie. Ale niestety te złe siły są po pierwsze prymitywne, po drugie chcą zawładnąć boską władzą i nie stać ich na nic więcej, jak tylko kopiowanie tego, co już kiedyś było. Także nikt tutaj, jak rozmawiam ze znajomymi, nie pokłada żadnych nadziei w drugiej prezydenturze Trumpa, że to będzie jakiś wyzwoliciel. Także nikt nie pokłada, tak jak się w Polsce teraz modna zrobiła ta demokracja bezpośrednia, ten model szwajcarski, to też wszyscy się z tego tutaj zorientowani ludzie śmieją. W Polsce to się teraz promuje, prawda, że parlament bezpośredni, demokracja bezpośrednia. Tymczasem to tak naprawdę nic nie zmienia i nic nie zmieni. Gdyby demokracja bezpośrednia rzeczywiście mogła wpływać na to, co się dzieje w Szwajcarii, to nie byłoby to państwo, nie byłaby to pralnia, jedna z największych pralni brudnych pieniędzy i to, co się tam pod stołem dzieje, to woła o pomstę. Watykan, Szwajcaria, Te rzeczy można bardzo łatwo, bardzo łatwo połączyć, jeżeli się śledzi pieniądze. Chcesz wiedzieć, co się dzieje na świecie, patrz, jak pieniądze przepływają, jak tutaj się mówi. Tak jak się mówi też, jak przyjaciół trzymaj blisko, ale wrogów trzymaj najbliżej siebie. No, dla bezpieczeństwa swojego własnego wewnętrznego. Także tak to wygląda. Żegnam się z Londynem. Wracam tu teraz, jak mieszkam w Polsce, z przyjemnością, o ile mogę, tak zwane tanie latanie na śniadanie, czyli zjeść sobie jutro rano śniadanie jeszcze w Londynie, a po południu już być u siebie w górach, w Karkonoszach albo odwrotnie. Muszę Wam powiedzieć, że to tanie latanie jest o wiele przyjemniejsze i fajniejsze i tańsze niż na przykład dojazd pociągiem z Karkonoszy, tam gdzie mieszkam, do stolicy, do Warszawy. Dziękuję za Wasze wpisy. Pozdrawiam Chichester, może tam też w lokalnym supermarkecie w Asdzie są też takie przecenki, że coś, co kosztuje 3 funty 15 zł, można kupić za 20 penów, czyli za złotówkę. Trochę tutaj jest, muszę przyznać, przepychanek o 19. Trzeba być doświadczonym, ale mnie to bawi, mnie to sprawia przyjemność, a to poza tym to rzeczywiście jest przyjemne, jak się coś kupi zamiast za 20 zł. Nie to, żebym nie miał tych 20 zł, ale po prostu no, mogę powiedzieć, że mnie to szczególnie, szczególnie bawi, także ile razy jestem w Londynie, no to tutaj zaglądam do tego swojego ulubionego supermarketu, bo tu niedaleko, jak już mówiłem, była willa pani Halinki. Następnym razem zrobię stamtąd live'a, powspominamy trochę, jak to wyglądało, pokażę stare zdjęcia, bo teraz tam to już zupełnie inaczej wygląda, ale z domu był widok podobny. No niestety nie jest oświetlony ten nowy stadion na Wembley, ale tak w tej chwili to wygląda w tej zabudowie, tam z tyłu za mną. Widzicie, także nie pokładałbym nadziei w Trumpie wyzwolicielu, w demokracjach bezpośrednich, w tych ruchach oddolnych. To samo było w Rzymie. Też byli ludzie, którzy chcieli zmienić, ale to musiał przyjść ten powiew wolności, musiało przyjść miłość, przede wszystkim miłosierdzie.
Ten niezwykle istotny element wprowadzony przez Jezusa Boga. I teraz jest czas na ponowną manifestację Stwórcy wśród nas i zawalenie się tego Imperium Rzymskiego XXI wieku. Pozdrawiam wszystkich, którzy tutaj wpisują. Niewiele widzę. W każdym razie trzymajcie się zdrowo, niczym się za bardzo nie przejmujcie, bo ja widzę, jak ludzie mi przysyłają różne linki do audycji strasznych, co to się teraz będzie działo, jakieś tragiczne wydarzenia. No będą, będą, ale tu wam mogę zdradzić sekret. Ja się nie kieruję logiką linearnego świata. To znaczy nie postępuję zgodnie z tym, co mógłby mi mówić mój umysł, co mogła mi dyktować logika, ale kieruję się nielinearną rzeczywistością, czyli uważam, że świat jest odczuwaniem i jeżeli człowiek się dostroi do tych właściwych wibracji, to zawsze będzie tam, gdzie powinien być i zawsze będzie to bezpieczne, dobre, rozwijające. Wszystko zależy oczywiście od naszej intencji, do czego dążymy, czego chcemy od życia, a wiedzieć, czego się chce od życia, to jest połowa sukcesu. Także ja kieruję się tą ukrytą logiką nielinearnej rzeczywistości. Uważam, że świat jest odczuwaniem. Czyli tak naprawdę liczy się ta rzeczywistość pozawymiarowa, z której przyszliśmy, do której wracamy, której no, żadnymi metodami naukowymi nie możemy jeszcze poznać, dotknąć, zobaczyć, możemy ją odczuć. I to odczuwanie odpowiednio dostrojone uważam za najważniejsze, czyli tak zwana nielinearna rzeczywistość. Jednym słowem, inaczej można by powiedzieć, wszystko jest takie, jakie jest, a jednocześnie jest zupełnie inne. Tak bym to mógł określić, ale jednocześnie trzeba twardo stąpać po ziemi. Nie można bujać w obłokach, odlatywać, <clears throat> bo wtedy człowiek jest porwany przez jakiś rzeczywiście reptylian, przez jakieś rzeczywiście gady, byty, jakieś teorie spiskowe. Tak jak mówiłem, 90% tego to jest wszystko bełkot w internecie. Trzeba twardo z jednej strony stąpać po ziemi, a z drugiej strony trzymać się tej nielinearnej rzeczywistości, która jest, której nie możemy dotknąć, nie możemy zobaczyć, tak jak nie możemy zobaczyć Boga, ale wierzymy, wiemy, niektórzy są pewni tego, że Bóg jest, tak jak na przykład ja całkowicie. Tu jest księżyc, o proszę bardzo.
Tak to też wygląda i to chyba ten najważniejszy przekaz na dzisiaj. Pozdrawiam Was jeszcze raz bardzo serdecznie. Ostatnie spojrzenie na stadion Wembley. Jutro rano samolot. Jak zwykle w samolocie zostawiam jedną ze swoich książek z dedykacją dla kapitana, pilota, stewardess, ktokolwiek jest zainteresowany. Niektóre już mnie stewardesy poznają, uśmiechają się, dzień dobry, zagaduję sobie, no bo już tych książek zostawiłem, to od niedawna dopiero zacząłem robić, ale zostawiłem już ich chyba z 10 w samolocie na ostatnich 10 latach. A że moja trasa to jest głównie Wrocław, Luton, Londyn, albo Poznań, Luton, Londyn, albo właściwie tak, bo z Warszawy to już nie. Głównie Wrocław i Poznań. No to są tam stałe załogi, które się spotyka. Trzymajcie się, niczym się nie przejmujcie, niczego się nie bójcie, bo strach jest najgorszym doradcą, a złe siły chcą, żebyśmy się bali, żebyśmy żyli w strachu, bo wtedy łatwiej jest nami manipulować, jesteśmy bardziej podajni na różnego rodzaju. A, książki super pomysł. A tak, tak. Jedna stewardesa zaczepiła mnie i powiedziała, że dała książkę kapitanowi Polakowi, bo akurat jego takie tematy interesują. Także następny live'ik, bo teraz chyba robię live. Aha, zauważcie też, że moje audycje nie mają już reklam. Teraz jakoś tak zrobiono, że trzeba czekać, aż te reklamy przelecą, żeby obejrzeć jakiś film na YouTubie, także gra nie jest warta świeczki, tych parę groszy. Nie chcę Was narażać na to, żebyście jakieś tam absurdalne reklamy oglądali, czekając minutę czy 2 minuty na audycję. Ale też chciałbym, żebyście polecali książki z prawdą Bożą, z dyktowaniami od ludzi w duchu, żeby ta prawda Boża się rozprzestrzeniała. Bo tylko nam potrzeba jednej rzeczy do zrozumienia, tej konsekwencji przyczyny i skutku, że nic nie bierze się z niczego, że jeżeli ktoś cierpi, jeżeli komuś dziecko umiera w bólach, ginie, no to zawsze jest tego przyczyna. Ten ból to jest ból zadany kiedyś komuś. I to bez, jak już mówię, bez wdawania się w dobro czy zło. Po prostu świat działa, wszechświat działa jak odbicie lustrzane. Co zasiejesz, to zbierzesz. No chyba bardziej prostszego wyjaśnienia nie może być, ale ludzie nie chcą tego zrozumieć.
Szukają różnych wyszukanych teorii, niesamowitych czasem, a tymczasem ta prawda Boża, w której żyjemy, jest rzeczywiście bardzo prosta, jasna i zrozumiała. I jeżeli ktoś pojmie, że świat tak naprawdę jest konsekwencją, a nasze życie jest niczym innym jak konsekwencją naszych wyborów z poprzednich żyć i z tego życia, no to wtedy się żyje szczęśliwie i fajnie i wszystko jest ok. I do tego wszystkich namawiam, do zapoznawania się z tą prawdą Bożą i z książkami dyktowań Nell Haliny Noell, których byłem świadkiem, jak otrzymywała w mojej obecności w połowie lat 80., właśnie tutaj na Wembley, niedaleko w domku. Dziękuję wszystkim raz jeszcze. Tak jest, co zasiejesz, to zbierzesz, konsekwencja, przyczyna i skutek. Odbicie lustrzane, nic nie bierze się z niczego. Jeżeli komuś jest źle, ktoś cierpi, to zawsze jest tego konkretna przyczyna. A jeżeli ktoś jest szczęśliwy i ma dobrze i układa mu się życie jak po maśle, jedzie do góry na przykład, to też tak można, jak po maśle, no to też jest tego przyczyna. To są konsekwencje też poprzednich żyć, że ktoś bezinteresownie pomagał innym, sprawiał radość, a ta radość z tego, że komuś dopomogliśmy, winduje tą osobę, która dopomogła, automatycznie do góry. I jest tego, właściwie wszystkie dyktowania mówią o tym samym, o tej zasadzie, o tej konsekwencji nieubłaganej. Ale jeżeli dalej będziemy krzywdzić drugich, głównie z własnego egoizmu albo żeby zarobić, no to ten świat będzie upadał. Ale nie upadnie, jestem pewien, że Stwórca, Bóg, Jezus ponownie się o nas zatroszczył, zatroszczyła, bo to nasi rodzice duchowi w jednej postaci, ojczulka, mamusi duchowej, kochanej i ojczulka duchowego, zatroszczyli się o nas i według informacji, jakie Nell Halina Noell otrzymała, Bóg już jest, gdzieś żyje. Urodził się w 2000 roku, więc myślę, że te przełomowe wydarzenia ponownego przyjścia Boga i rozwalenia tego Imperium Rzymskiego XXI wieku, ale nie krwawo, tylko od środka, jest już bardzo blisko. Można się ze mną spotkać. Ja jestem następnym razem w Londynie można, proszę sobie zapisać datę 13 lub 14 grudnia, można się ze mną spotkać w Londynie, a telefon to jest 07914 167 199, 07914 167 199. Można dzwonić na tą moją komórkę, to bez znaczenia, czy ja jestem w Polsce, czy w Anglii. Odbieram telefony, wy też nic nie płacicie, jak macie darmowe połączenia, a ja płacę grosze, jak mnie nie ma na terenie Wielkiej Brytanii. Także ktokolwiek chciałby się ze mną spotkać, zapraszam. Jeżeli ktoś chciałby sprzedawać te książki, bo nie mam w tej chwili osoby, która by chciała wysyłać, oczywiście tam na odpowiedni procent, nie są to jakieś wielkie zarobki, bo tej wysyłki nie jest dużo, ale wydaję książkę w języku angielskim i może tej wysyłki będzie trochę więcej. Kto chciałby się tym zająć, mieszka blisko poczty, ewentualnie blisko Hermesa, kuriera, czy jakiegoś innego kuriera, gdzie można te książki wysyłać pocztą i kurierem, to zapraszam do kontaktu. Może ktoś, kto ma sklep blisko poczty, prowadzi i tak dalej. Dziękuję jeszcze raz wszystkim za uwagę. Pozdrawiam z parkingu i w tle stadion Wembley i do usłyszenia już wkrótce. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam i ściskam. Trzymajcie się i niczym się nie przejmujcie, mimo że rzeczywiście tych drastycznych wydarzeń będzie w najbliższym czasie sporo, dużo, o tym też będziemy mówić. Na razie trzymajcie się, pa pa.